Hej, siemanko, z tej strony xCzambax i dzisiaj pokażę wam mój pierwszy, moją pierwszą reakcję na Squad Busters. Tak naprawdę jest to nowa gra od Supercella, która jest połączeniem uniwersum każdej ich gry. Ja grałem sobie dosłownie chwileczkę, nie wiem ile konkretnie, ale naprawdę mało i możemy w sumie zaraz zaczynać. Chciałem jeszcze powiedzieć, że jeśli chcesz mi zadać pytanie, pogadać czy pograć ze mną, zapraszam Cię na mojego Discorda Imperium xCzambaxa, do którego link znajdziesz w opisie. Ale najpierw jeszcze chciałbym Was poprosić o zostawienie łapki w górę na tym kanale, yy, aby więcej osób widziało ten film oraz suba na kanale, bo przegonimy Zulianka, wbijamy tysiąc do końca roku, a siedemset do wakacji mogłoby się udać, ale bez Waszej pomocy będzie to raczej trudne. W każdym wypadku możemy już chyba zaczynać. Pierwszą rundę sobie zagramy moim składem. Jak widzicie, mam tu jeszcze nie wszystkie postacie, chociaż i tak na razie postaci jest dość mało. Ale tak naprawdę i tak tutaj jest... Yy, tutaj nie są wszystkie pokazane teraz na ekranie. Yy, no, ale mam tak. Barbarzyńcę, Medyka, Grega, Colta i El Primo. Bo jak mówiłem, jest to połączenie bardzo wielu gierek, w tym Brawla, w którego najwięcej gram z gier Supercella. I dobra, zaczynamy. To kopalnia klejnotów, która otwiera się za trzy minuty. Celem gry jest zdobycie jak największej ilości klejnotów i, z... i w tym celu musimy walczyć. Dobra, zacznę od Colta. Patrzcie, jeśli stanę w miejscu, a ktoś będzie, widzicie, w moim polu, wtedy go strzelam. Na razie to są szkielety, to prosty wróg. Najpr- najprostszy ze wszystkich. Nad postaciami widzicie może takie kółka. I to są właśnie kółka, które pokazują nam yy, jakby ile mają dane postacie H P. I teraz weźmiemy sobie jakąś inną postać. Patrzcie. Nie wiem, czemu postacie są razy dwa teraz do mnie. Może to jakaś modyfikacja do gry. Bo co mecz są również modyfikacje. Dobra, na razie mamy pierwsze miejsce, więc jest super. Wiadomo, że im lepsze miejsce, tym lepiej. Dobra. Spoko, bardzo spadliśmy, ale teraz sobie spróbuję zniszczyć tego tutaj golema, który dość sporo daje. I weźmiemy sobie do składu medyka, żeby leczył naszych, widzicie, sojuszników. To jest jeden z kilku healerów w grze. Jednym z healerów jest też Pamka, przykładowo, z Brawla.
To jest jakiś inny gracz, a to, widzicie, jest ogromny golem, którego ogólnie ciężko pokonać. Yy, ale naprawdę jak się postaramy i na przykład jak mamy tego medyka, to też będzie już to prostsze, bo przynajmniej medyk będzie pomagał naszym postaciom, yy, dzięki czemu będziemy po prostu mogli yy, łatwiej z nim zawalczyć, bo nawet kiedy już nas obije, to i tak możemy się szybko uleczyć. Teraz tego mniejszego golema fioletowego, czy cokolwiek to jest. I teraz tego gościa musimy pokonać. W sumie to nie wiem, czy mi się uda. On użył wyleczenia. Medyk, medyk lecz, lecz. Coś myślę, że to może się skończyć tragicznie dla nas, więc używam turbo. Drugiego medyka sobie wezmę. Mamy fuzję medyka, dzięki czemu jest on jeszcze mocniejszy. I teraz sfuzjowany medyk będzie bardzo szybko leczył i bardzo efektywnie naszych zadymiarzy lub ogólnie postacie. Nie wiem, jak się to nazywa w innych grach Supercella. Teraz tego goblina dużego wezmę i tego mniejszego golema. Zaraz otwiera się kopalnia klejnotów, a to będzie ostateczna faza gry. Mogę wziąć tylko medyka, no to weźmiemy medyka. Teraz spróbuję ich pokonać. W sumie będzie to proste o tyle, że mamy jednak tych medyków, w tym jednego mega ulepszonego, a wiadomo, że dzięki temu yy, mam, mamy szybciej po prostu pokon- pokonać przeciwników i łatwiej, bo leczą. Dobra, to jest jakiś, jakiś dziwny gość, który naprawdę jest mocny. Oj, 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 ale mam problem. Giga problem. Bombę daję. Muszę zdobyć tyle monet, y, aby otworzyć sobie następnego y, członka oddziału. Weźmiemy medyka znowu, żeby mieli... Mamy dwóch fuz- fuzjomedyków, jakby dwukrotną fuzję medyka. Dobra, kogoś załatwiłem. Ale to jeszcze nie jest za dobrze, bo Colt zginął od nas. Został nam tylko ten medyk. Medyk nie umie się bronić. Trzeba uciekać. Chociaż tu jest skrzynka tylko za trzy. Aha, medyka wziąłem przez przypadek. Trudno, mamy trzecie miejsce. To jest też bardzo dobrze, moim zdaniem. Trzecie miejsce to jest też bardzo dobrze, yy, jak na jedną, jeden mecz. Mamy już pięć minut nam to zajęło. Dobra, w każdym razie mamy tutaj skrzynkę też. Ma tylko cztery szanse na ulepszenie, ale to zależy od zajętego miejsca. I na razie jest zwykła. No przynajmniej trafiła się zwykła, ale w wersji dużej. A trafimy pięć ulepszeń do Grega.
Jak wejdziemy sobie w Grega, to kiedy zbierzemy dziesięć jego ulepszeń, wtedy będziemy mogli ulepszyć z wer-, z Grega z wersji małej do wersji dużej. A tu mamy ogólnie wszystkie postacie, których jest już sporo i cały czas są dodawane nowe. Jest tu wiele inspirowanych ogólnie naszą yy, grą Brawl Stars. Dalej, wyzwanie dla świeżaka, mamy tutaj zadanie. Zadania w księdze również mamy zadania. Tu mamy na przykład za potwory, za pokonywanie potworów. Yy, widzicie, yy, takie, no, to jest magia portalu. Za tryby bitewne również, za gr-, wygraniu w, yy, w danych trybach i za używanie zaklęć też masz tutaj dodatkowo, widzicie, yy, moc. A my niedługo odblokujemy Goblina. Yy, jest to kolejna postać w tej grze. W sumie zagramy jeszcze raz. Tym razem modyfikacja to turbo moc, czyli więcej razy dostaje się tą moc, dzięki któremu mamy, dzięki której mamy szybkość. Zobaczmy to. Zacznijmy sobie od barbarzyńcy. Mam go ogólnie sfuzjowanego, jakby nie bardzo sfuzjowanego, po prostu on jest ulepszony. On nie jest na poziomie zwykła, tylko na poziomie, znaczy na poziomie mała, tylko na poziomie klasyczna. Czyli jest po prostu lepszy. A więc jak weźmiemy sobie kilka takich barbarianów i będziemy mieli fuzję w zwykłej, to będzie już naprawdę bardzo dobra postać. Dokupimy sobie jeszcze jednego barbarzyńcę, żeby mieli, żebyśmy mieli fuzję yy, klasycznego barbarzyńcy. To jest super. Teraz przyda nam się medyk dodatkowo do naszej ekipki. I ukończyłem jakieś zadania w otwieraniu skrzyń. Otworzymy jeszcze jedną. Chciałbym zdobyć fuzję do medyka, ale nie ma tutaj, to weźmiemy sobie Colta. Ma on przynajmniej obrażenia dystansowe. Weźmiemy sobie bombę. Dobra, i idziemy sobie te, tego gościa załatwić. Jest tu kilku. Tu jest ogromny golem.
To był najmocniejszy potwór, czyli Baby Dragon. Mały smok. Dobra, chwila. Muszę zdobyć sobie medyka. Najlepiej by był, gdyby był medyk. Nie mam, to weźmiemy kolejnego barbarzyńcę. Zagramy sobie na barbarzyńców właśnie. Mamy niestety trzecie miejsce ledwo. Przydałby się medyk, ale musimy wziąć El Primo, nie mamy innych opcji. Weźmiemy sobie dodatkowo bombę. Spróbujemy ją wysadzić w jakiś fajny sposób. Na przykład tego, temu gole, golemowi na głowę. Spróbujemy go teraz zniszczyć. Golem nie jest jakiś najcięższy, ale też nie najłatwiejszy. Daje na szczęście dużo gemów, co, co sprawia jedynie, że się opłaca. Teraz Baby Dragon szybko trzeba go załatwić. Najmocniejszy mob na właśnie tym świecie łąkowym jest właśnie to Baby Dragon. Dobra, bierzemy medyka, bo wcześniej go nie mieliśmy jeszcze w ogóle. A medyk się naprawdę przydaje, co już udowodniłem wam w poprzedniej rundzie. Dobra, tu mamy jakieś yy, basicowe postacie gość ma. Ale ma leczenie, ma medyka. Prawie nam medyk padł. Ostatni etap. Colt. Niech będzie Colt. W sumie to jest w miarę dobra postać. Co jest? Został mi sam medyk. Nie! Medyk ucieka. Tuptuś. Dobra, jest El Primo. Barbarian. No i niestety miejsce jest tylko piąte. Ale przynajmniej przetrwałem do końca, było blisko. Otworzymy skrzynkę, która nie wiem, czy ma jakieś ulepszenia. Tak, ma cztery. Rzadka! Epicka! On jest mega mocny jak coś. Zobaczmy, może nowa postać? I...
Jej! Król barbarzyńców! On jest mega mocny. To jest postać, której nawet nie ma w alei raczej. Oczywiście mamy te wszystkie nowości. Musimy sobie podbierać, żeby nie było, że to są nowości, żeby mi nie wyskakiwało. Mamy, widzicie, tutaj wszystko już odnalezione. To jest moja pierwsza epicka postać, bo te żółte są rzadkie, a niebieskie są zwy- zwykłe. Teraz tak, zbieraj mega jednostki jako nagrody. Zyskaj szansę na znalezienie ich w bitwie. No, dobra. Dobra, są jakieś cztery mega jednostki. Nie znam się na tej grze na razie. Dobra, jest za pokonanie golema dodatkowe i za użycie bomby. Mamy dodatkowe punkty. I jeszcze tutaj za wyzwanie dla świeżaka. Naprawdę bardzo lubię tą gierkę. Trzeba przyznać. I jeszcze sobie zobaczymy profil. Można zmienić jakoś na... Aha, można, można. Sobie zmienić ikonkę. Gdzie jest ikonka Króla Barbarzyńców, przepraszam. Nie ma? To bierzemy El Primo. Bardzo lubię El Primo. Dobra, personalizuj. A bo tu mamy zestaw emotek. Weźmiemy sobie zapłaczącą, taką androidową, fajną. Za przedpremierowe kupienie. I dobra, nie wiem jak używać tych emotek jeszcze. Nie wiem jak używać tych emotek. W każdym razie wejdziemy sobie tutaj. Dobra, zaczynamy. Co to są za drzewne giganty tam? Co to jest? Dobra, zaczynamy od El Primo. Fajna postać. Szkieletkę trzeba załatwić i pyk. Skrzynia. Dwie monety, nawet trzy. Drugi Primo. Pokonany. Bierzemy leczenie. Pokonujemy tego plujka. I bierzemy barbarzyńcę w takim razie, jak nie mogę kolejnego El Primo. Do fuzji, bo jak zbierzemy trzy oczywiście, to mamy fuzję. Bowler. Okej, go się szybko pokonuje w miarę. Nie jest za ciężki, a naprawdę spoko, że daje sporo rzeczy.
Uciekamy. El Primo jeden padł. To jest ten drzewny gigant. Co jest? O nie. Medyk. Tak, medyk jest mega. Granie medykiem jest najlepsze właśnie. Pod tym względem, że możesz szybko sobie zdobyć dużo y, H P i szybko po prostu przemierzać mapę też. Bez takich większych obaw. Chłop ma Dynamike'a. Stracę barbarzyńcę zaraz. Wezmę medyka. Stracę barbarzyńcę zaraz. Dobrze, że mam dwóch medyków. To go trochę wyuleczają. A mnie ten gość goni. Straciłem barbarzyńcę. To są te drzewne giganty dziwne. Dobra, moje postacie na szczęście sobie poradziły. I oczywiście musieli mi dać Baby Dragona na głowę. Dobra, damy sobie radę z tym. Przydałaby się fuzja medyka albo jakiś mocniejszy zadymiarz. No ale i tak został nam medyk, więc mamy fuzję medyka i El Primo jednego. To nie jest taka łatwa gra, jak się wydaje. Tak, ostatni etap. A ja mam dopiero szóste miejsce. Więc musimy sobie wziąć na przykład Colta. Coś, co mocniej atakuje w każdym wypadku. Aha, super, sobie wziąłem Colta, co go od razu straciłem. Tak! Król barbarzyńców. Udało mi się zdobyć króla. Bierzemy drugiego króla. Bierzemy najwięcej gemów jak mogę. I chyba weszliśmy na trzecie miejsce przypadkiem. Trzecie. Zobaczmy to. Tak, mamy trzecie miejsce.
Otwieramy skrzynię. Duża. Bardzo duża. Zwykła, bardzo duża. Dobra. I co tu będzie? O, dziewięć ulepszeń do El Primo. Może uda nam się go sfuzjować? W sensie rozwinąć, tak? No właśnie, mamy lepszego El Primo. Prawdziwego. Już takiego Brawl Starsowego. Dalej mamy jeszcze dwóch mocniejszych. Ale to jak uzbieramy więcej upgrade'ów do El Primo. I dalej tak. Mamy jeszcze karnet klejnotów jakiś dziwny. Rozumiem. Czyli za zbieranie po prostu klejnotów mamy rzeczy. I teraz tak. Karnet super i karnet zwykły. Mamy skrzynkę za darmo. Dobra, za karnet. Duża. Bardzo duża. Zwykła, bardzo duża kolejna. O, jeszcze do Grega. Myk. Fajny jest ten karnet, opłaca się. Zaraz jeszcze podbieramy, ale najpierw Grega jeszcze sobie rozwiniemy. Widzicie, mamy go w wersji klasycznej. Już nie w małej i teraz tak. I są oczywiście też jeszcze lepsi Gregowie. I teraz tak. Z księgi jeszcze mogę podbierać. I dobra. I mamy, widzicie, dwa poziomy, czyli tak. Nowa postać. Goblin, który daje monety. Nie jest dobry w atakowaniu, ale daje monety. I trzy przedmioty bitewne. Bilety do skrzyni. Gdzie mogę kupić te skrzynie? Sklep za darmo. Co jest? Mega jednostka! I jakie jeszcze rzeczy? Sk- epicka skrzynka? I co jest? I co jest? Co jest? Co jest? Król Barbarian upgrade. Rzadka skrzynka duża. I co jest? I do medyka? I jeszcze ze zwykłej co? I do goblina. Ej, ale super! Patrzcie, za darmo upgrade'ik dzisiaj dostałem do El Primo. I co tutaj można zrobić?
No i okej. W sumie to w oddziale mamy mega jednostkę, Tigrę. Fajna jest, dobra. I możemy goblina zupgrade'ować, ale w sumie nie, znaczy jeszcze nie możemy. I to było dzisiaj na tyle, moi drodzy, bo film już trwa dwadzieścia jeden minut, ale naprawdę dużo się dzieje i naprawdę mi się podoba ta gierka. Jeśli wam też, to proszę powiadomcie mnie w komentarzu. To chętnie nagram dla was więcej odcinków ze Squad Busters. A ja póki co żegnam się z wami, mówił xCzambax, narka.